Moi drodzy, tak wygląda nasza dzisiejsza arabska noc. Hal, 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 hal. Piękny zachód słońca był. Tak sobie śpimy, jakieś snaczki mamy. Smarujemy się wariatem na komary. I dobranoc, widzimy się na wschodzie słońca. Numer 7. Nie wypisuj do panny twojego ulubionego youtubera na Instagramie. Siemano. Witam serdecznie, Piotr Polo Przywarski. Zabieram was dzisiaj na mega przygodę. Właśnie się pakuję, muszę przyszykować około 4 litrów wody minimum, bo będzie dosyć gorąco. Wydaje mi się, że niektórzy z was mogą się domyślać, gdzie będziemy jechać. Temperatura dzisiaj jak zawsze, jakieś 40 parę stopni, sucho, tak więc woda się przyda. Opuszczamy chatę. Dzisiaj jest hike w butach. Staram się wam pokazać jak najwięcej. Podobno jeden z ładniejszych hajków na półwyspie Synaj. Czekamy na taksówkę i będziemy pomału jechali w stronę Świętej Katarzyny. Plusem dzisiejszego dnia jest to, że jest stosunkowo zimno. W sensie jakieś jest 35-6 stopni. To nie jest 50, jak było ostatnio, tak więc cieszy mnie fakt, że jest całkiem normalna temperatura na hike. Zobaczcie, tutaj musimy wpisać numery paszportu, i nazwiska i takie, wiecie, popełniać rzeczy po prostu, żeby było wszystko zgodne z regulaminem. Jedziemy właśnie w kierunku miejscowości, która nazywa się Święta Katarzyna i tam będziemy rozpoczynać nasz hike. Mniej więcej jedzie się godzinę, 30 minut, w zależności jaka będzie sytuacja na drodze, czy będą jakieś kontrole policji. Miejmy nadzieję, że nie. Czasami jest potrzebna eskorta, nie wiem w jakim celu. Trzymajcie kciuki, aby się udało. Widoczki są piękne. Wyjeżdżamy z Dahab.
Tak się
Co cię Bobelo tak cieszy, co?
wyśmiewa nas, znaczy ciebie i przez to ja się wstydzę też nagrywać.
Wyśmiewa moją pracę. I będziesz na YouTubie i cała Polska będzie patrzeć na ciebie.
Przez ciebie nie będę miał odcinków.
Cała Polska będzie na ciebie patrzeć. A baza się w ogóle obrazi i usuwa kanał. Jedziemy.
Dojeżdżamy pomału do miejscowości Święta Katarzyna. Z takich ciekawostek najważniejszych jest to, że dojazd tutaj to mniej więcej 1,5 godziny, ale wracając z powrotem trzeba mieć niestety eskortę i ta eskorta odbywa się tylko i wyłącznie co 2 godziny. O godzinie 8, 10, 12 i tak dalej. Jeśli nie załapiecie się na przykład na tą o godzinie 10 i pojedziecie o godzinie 10:05, musicie niestety czekać 2 godziny na kolejną eskortę, która niestety odeskortuje was na jakieś 2 kilometry od miejscowości Święta Katarzyna. To z takich rzeczy moim zdaniem ważnych, praktycznych, a my jesteśmy już na miejscu i zaczynamy nasz hiking. Znajdujemy się na wysokości 1500 metrów i będziemy dzisiaj zdobywać szczyt Góry Mojżesza, która znajduje się na 2200 chyba metrów. Tak więc życzę nam powodzenia. Temperatura jest całkiem przyjemna. Sam trekking powinien zająć jakieś 2,5 do 3 godzin. Niestety trzeba mieć przewodnika, słuchajcie. Podobno wejście jest bardzo, bardzo łatwe, ale sam fakt, wiecie, bycia w strefie, gdzie kontrola policji jest co chwilę, trzeba niestety nabyć przewodnika, który was zaprowadzi. Koszt takiego przewodnika to 200 zł. Tutaj tak wynegocjowali, nie wiem, czy da radę coś załatwić taniej. Pewnie jest taka możliwość, jeśli byście sami przyjechali, chcieli to ogarniać na własną rękę. Ciężko stwierdzić, bo tutaj ktoś was musi dowieść i nie wiem, czy policja jest w stanie was od tak sobie po prostu puścić, żebyście sobie przeszli sami, nie wiem, na piechotę albo próbowali złapać stopa. Przemierzamy taką bardzo podstawową wioskę. Zalecam kupić wam wszystko już w Dahabie, będzie taniej. Zajmują się tu głównie produkcją miodu oraz produkują takie podstawowe rzeczy. Zobaczcie, ten napis jakiś Synaj na ciuszkach, na szalikach. Może być tutaj ciut chłodniej. Póki co temperatura, powiem wam, jest idealna, ponieważ jesteśmy wyżej niż w Dahabie. Po 4 kontrolach paszportowych, piąta dokładna kontrola plecaka. Otworzyli wszystkie możliwe Kieszonki sprawdzili wszystkie rzeczy bardzo dokładnie. Kamera tutaj, wszystko, tak więc okej. Paszporty sprawdzone, mamy wszystko ze sobą. Można zaczynać trekking mniej więcej 2,5 godziny na górę Mojżesza. Tam dzisiaj będzie nocka i poopowiadam wam troszkę w międzyczasie. Tutaj jest klasztor ortodoksyjny, niestety jest zamknięty ze względów Dawidowych, co jest rzeczą bardzo przykrą. Otwarty jest tylko i wyłącznie od godziny 9 do godziny 11 rano. Niestety nasz konwój jutro będzie o godzinie 8, tak więc nie zdążymy. I to jest to miejsce, w którym był krzew gorejący, który okazał się Mojżeszowi. Jestem ogólnie słaby z kwestii religijnych, więc proszę bardzo nie biczujcie mnie od razu, nie kamieniujcie, po prostu napiszcie w komentarzu, czy miałem rację, czy nie, ale wydaje mi się, że to było dokładnie tutaj. Tak więc jest to klasztor świętej Katarzyny i co jest według mnie hipokryzją, ten pan, który tutaj idzie z nami, jest oczywiście wyznawcą religii islamu. Modli się w meczecie, który jest otwarty cały czas. Nieważne, czy jest Dawid, czy tego Dawida nie ma. Modli się ten pan w meczecie, chodzi z całą swoją rodziną i można tam wejść i po prostu się pomodlić. Niestety ze względów chorób panujących na świecie klasztor został zamknięty i wytyczone są tylko i wyłącznie bardzo krótkie godziny, aby można było wejść do środka. Tak jak mówię, co moim zdaniem jest ogromną hipokryzją ze względu na jakieś obostrzenia wejścia do klasztoru, a do meczetu nie ma żadnych. Zapytałem również, kto modli się tutaj w tym klasztorze. Głównie osoby odwiedzające. Przewodnik powiedział nam, że głównie ludzie wyznający religię prawosławną. Ukraińcy, Rosjanie, Grecy przyjeżdżają tutaj, śpią w hotelach. No i jak było otwarte, przyjeżdżali się tu pomodlić. Oprócz płonącego krzewu, który okazał się Mojżeszowi, tutaj został zawarty pakt w postaci 10 przykazań. My tu dzisiaj wprowadzimy swoje przykazania dotyczące waszego zachowania na YouTubeku. Przykazanie numer 1. Nie troluj, bo to się mija kompletnie z celem. A robiąc takie rzeczy, tracisz swój marny czas na wypisywanie głupich komentarzy pod filmami. Góry są, powiem wam, niesamowite. Dodatkowo tu jeszcze, tak jak mówiłem, przewodnik powiedział, iż mieszka tutaj jedna rodzina, ogromna rodzina beduińska, która zamieszkuje te tereny Z pokolenia na pokolenie. Widoczki są coraz piękniejsze z każdym metrem. Moi drodzy, przykazanie numer 2. Nie wyładowywuj swojej agresji na filmach, które ci się nie podobają. Po prostu to olej i nie trać na to energii. Wiem, że ten pomysł z przykazaniami jest z dupy, ale sobie na taki wpadłem. Nikt chyba tego nie zrobił. To ja sobie zrobię to jako pierwszy, wchodząc na górę Mojżesza. Pierwszy krótki stop, oprócz nas jest tylko jedna pani tutaj wchodząca sobie, albo schodząca. Trzeba niestety, tak jak mówiłem, wejść z przewodnikiem. Wejście w żaden sposób nie jest trudne, bo cały szlak jest wyznaczony i naprawdę nie trzeba tu jakoś zastanawiać się, gdzie pójść. Wszystko jest, zobaczcie, po ścieżce. No ale są takie wymogi. A tamten budynek z czerwonymi murami to szkoła. I zobaczcie, to jest na dobrą sprawę po środku niczego. Trzeba wstać rano, jak nie macie samochodu, jak rodzice nie mają samochodu, to trzeba iść do szkoły na pieszo. Nie wiem, którą ścieżką, ale kolorowo raczej nie jest. Jedyny kolor to kolorowe góry. Numer 3. Opinia konstruktywna jest zawsze mile widziana. Komentarz ła, chuj, bo tak sprawia, że jeszcze bardziej jesteście toksyczni w swoim życiu jak na co dzień. Tak więc jak macie napisać taki komentarz, to sobie możecie napisać, skasować i pomyśleć, czy w ogóle jest sens denerwować się na kogoś, bo tworzy coś, za czym nie przepadacie. Doszły mnie słuchy, że można zrobić sobie ten trek również na wielbłądach. Czy jest to konieczne? Nie wydaje mi się. Całość powinna zająć 3 godziny. Ten cały szlak nie jest bardzo wymagający. Przewyższenie zaczynamy od 1500, kończymy na 2270, około 700 metrów. Tak więc to nie jest raczej nie wiadomo jak ciężki szlak. Z każdym metrem widoki coraz, coraz ładniejsze. Na trasie są takie bardzo prymitywne toalety, jak ktoś by bardzo potrzebował. Powiem wam, że lekko odczuwam zmęczenie. Jestem najsłabszym ogniwem w ekipie.
Bombolelo biegnie. Ten tu hablala też biegnie. Baza to w ogóle nie zrobił teraz przerwy, pobiegł na górę. Jak wiecie, baza to jest rzeźnik, po którym w ogóle nie widać, że ma taką kondycję. A my lecimy z kolejnymi przykazaniami. Przykazanie youtubera numer 4. Wspieraj ulubionego artystę. Komentuj, lajkuj, subskrybuj. Więcej nie trzeba. Numer 5. Nie zgłaszaj YouTube'owi skarg na twojego niekoniecznie ulubionego youtubera tylko dlatego, że zżera cię zazdrość. Numer 6. Komentuj do bólu. Misiek, chodź. Chodź, Misiek. Chodź. Chodź. Biegnij, chodź. Numer 7. Nie wypisuj do panny twojego ulubionego youtubera na Instagramie. Robimy sobie zdjęcie z naszym beduińskim koleżką. Trzymaj. Słuchajcie, zrobiliśmy 4,15 km, zostało 750 schodków. Jesteśmy na wysokości 2065 metrów. Zaraz robimy końcóweczkę. Kolego, numer 8. Przykazanie numer 8.
Co ty nie wiesz?
Według YouTube'a. Przykazanie numer 8 według YouTube'a.
Mordą. Nie wiem. Nie znam tych YouTube'owych przykazań.
No to wymyśl.
Nie wiem, odpowiadaj na komentarze.
Odpowiadaj na komentarze. No piąteczka, elo. Chuj, ja to jednak jestem dętka, jeden najwolniej spośród moich kompanów. Wydaje mi się, że baza jest już na szczycie. Mary myślę, że będzie za jakieś parę minut. Mi zostało chyba jeszcze 30 minut. Ta ostatnia końcówka na schodach delikatnie męczy. Założyłem, że nie mam problemów, jeśli robię nawet bardzo, bardzo długie dystanse na płaskich powierzchniach, a w górach brakuje mi tlenu i wydaje mi się, że jest to związane z najprawdopodobniej niepoprawnym oddychaniem. Nie skupiam się na tym chyba i wydaje mi się, że zapowietrzam się i po prostu zbyt dużo zużywam tlenu. To są takie tylko i wyłącznie moje Pomysły? Tam już widzę, Mary wchodzi na szczyt. Końcówka, moi drodzy. Szlak nie jest jakiś turbo trudny, tylko ja po prostu jestem miękki zawodnik. A patrzcie na to. Niewiarygodnie pięknie to jest. Pustynia i góry. Nic innego tu nie ma. Ostatnie 5 minut, 200 metrów. Widzimy się już na szczycie. Nie ma ziewania. Jesteśmy na górze. Są sklepiki. Jakbyście zapomnieli jedzenia, kupicie to wszystko. Ale tak jak mówiłem też wcześniej, bardzo drogo. Tak więc zróbcie sobie zapasy, czy to w Kairze, czy w Dahabie. Jesteśmy już na górze. To jest gość, który wszedł pierwszy.
Mojżesz.
Mojżesz ma na drugie. Tam jest Elo Bombelo. Weszła też szybciej ode mnie. Ja jestem trzeci. Piękny widok, moi drodzy. Zobaczcie na to. 2260 metrów, 68, przepraszam, nad poziomem morza. Piękny widok, góra Synaj, góra Mojżesza. To jest kapliczka. Jakbyście chcieli się pomodlić, to pewnie nie można, bo zamknięte, wiadomo z jakich względów.
Ile powiedziałeś?
2268.
A dobra, bo usłyszałem 600, a dobra.
Ale strzelam, że gdyby tu był meczet na górze, to byłby otwarty. Ale tylko dla tych, co wyznają odpowiednią religię. Kilka ciekawostek jeszcze. Ogólnie góra Mojżesza w języku arabskim, słuchajcie, nazywa się Jabal Musa. Musa to jest oczywiście Mojżesz, znajduje się na półwyspie Synaj, na którym ja znajduję się od jakichś 4-5 dni, tak jak mówiłem, ponad 2000 metrów, 2285. No, na dobrą sprawę widoczki są bardzo spoko. Szaro-czerwony granit. No i oczywiście wpisane na światową listę dziedzictwa UNESCO, jak połowa rzeczy na tym świecie. No i tak jak mówiłem na początku, według Starego Testamentu tutaj Bóg Jahwe dał Mojżeszowi 10 przykazań, które ja wam przekazuję w formie zabawnej, w formie 10 przykazań YouTube'a. Zostały jeszcze dwa. Naprawdę jestem średnio z reguły przygotowany, jeżeli chodzi o rzeczy religijne. Nie jestem fascynatem. Znam pewne fakty, najważniejsze z reguły, ale czasami ciężko jest je przekazać, pomimo tego, że wyuczymy się na pamięć jakiejś tam, słuchajcie, wiecie, Good, good. Jakieś tam, wiecie, na przykład definicji z internetu. To czasami ciężko jest opisać własnymi słowami, a takie suche fakty są po prostu suchymi faktami. No i w sumie chyba jeszcze jedna z ważniejszych rzeczy według Starego Testamentu to tutaj zostało zawarte przymierze z narodem izraelskim. Oczywiście cały czas tutaj jest mowa o Mojżeszu i dodatkowo nie jest wyjaśnione, która góra z tych tutaj w okolicy jest tą prawdziwą górą Synaj, na której to wszystko się wydarzyło. To jest kwestia sporna, tak więc powiedzmy, że to jest ta, na której stoimy. Nie było powiedziane, że jest to najwyższa góra, która najprawdopodobniej znajduje się tam i ma wysokość około 300 metrów więcej jak ta, na której znajdujemy się my. Mało robi się już zachód słońca. Naprawdę jest tu bardzo ładnie. Będziemy spali tutaj dzisiaj. Jakiś materacek tylko dostaniemy i kocyk, żeby się nakryć. Oprócz nas nie ma turystów, pomimo że jest sobota. Podobno niektórzy wchodzą tutaj w nocy, żeby wejść na wschód słońca. My postanowiliśmy zobaczyć wschód oraz zachód przy jednym wejściu. Jesteśmy po zachodzie słońca. Piękny widok. Naprawdę. Tak jak mówiłem, oprócz nas nikogo tutaj nie ma. Zaraz pokażę wam nasze miejsce do spania. Elo mordy. Zobaczcie, będziemy spali tutaj obok tego kościółka. Tutaj podobno są jakieś dla nas przyszykowane materace. A takie bardzo, bardzo podstawowe. Za każdy dodatkowy koc, gdybyście chcieli, no to was kasują chyba 25 zł, żeby się nakryć. Tak więc mamy taki materacyk i taki kocyk. Powinno wystarczyć, nie powinno być nie wiadomo jak zimno. Jest dość wietrznie, ale teraz pewnie pójdziemy spać, będziemy wstawać o godzinie 5 rano, żeby zdążyć na wschód słońca. Tam w tle, dokładnie tam, jest meczet, z którego właśnie było nawoływanie. Dość głośne, biorąc pod uwagę, jak daleko znajdujemy się od tego obiektu. I po chwili, dosłownie po minucie, było nawoływanie z drugiego meczetu. Myślę, że dystans dzielący te dwie wioski to jakieś może 5 km. Dwa meczety obok siebie. Niebywałe, jak religia potrafi być silna. Moi drodzy, tak wyglądają nasza dzisiejsza arabska noc. Hal, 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 hal. Piękny zachód słońca był.
Tak sobie śpimy, jakieś snaczki mamy. Smarujemy się wariatem na komary. I dobranoc, widzimy się na wschodzie słońca. Habla, bla, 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 hesk, moi drodzy, dzień dobry, witam serdecznie. Doszła jakaś grupa hachmęciarzy tutaj, drą mordę od rana. Jest godzina 5. Wstaliśmy o 3. Nie mogliśmy spać. I wschód słońca. Zobaczcie, jakie jest piękne niebo. Piękny poranek. Naprawdę zachód i wschód na górze Synaj robi niesamowite wrażenie. Moi drodzy, przykazanie numer 9 według YouTube'a. Nie bluźnij, bo YouTube i tak ci zablokuje twój komentarz, na przykład na czacie. Ale ładnie wyglądasz w tym niebieskim. Będziesz na YouTubie. No i numer 10, moi drodzy. Zostaw subskrypcję na kanale. Słuchajcie, co do tych przykazań, nie bierzcie tego na poważnie, bo ja nie wiem, co ja gadałem na dobrą sprawę. Ale zobaczcie, jaki mamy wow, widoczek. Patrzcie na to.
Lokal.
Moi drodzy, z tego miejsca chciałbym się pożegnać z wami. Ja, Bąbel, Baza, bardzo fajny hiking.
Ja.
Co sądzicie?
Zajebiste.
Fajny, krótki. Moi drodzy, niekoniecznie tu się wyśpicie. Weźcie dużo wody, weźcie dużo snaków i odpocznijcie sobie psychicznie, patrząc na piękny zachód oraz wschód słońca na górze Synaj. Mam nadzieję, że się podobało. Jak jesteście nowi, dajcie subskrypcję, lajka, komentarz. Widzimy się w kolejnym odcinku. Nara.